Dzień dobry, witam Państwa serdecznie. W imieniu Urzędu Dzielnicy Bielany zapraszam do obejrzenia kolejnego filmiku z serii W Duchu Zero Waste. Cała seria filmików W Duchu Zero Waste powstaje we współpracy ze wspaniałym stowarzyszeniem Mamy Czas i ma na celu promowanie postaw proekologicznych. Ja nazywam się Agata Mikołajczyk i jestem jedną z administratorek facebookowej grupy Bielany Less Waste. Grup, nasza grupa liczy już ponad dwa i pół tysiąca grupowiczów, czyli dwa i pół tysiąca osób, które chcą się dowiedzieć, jak można śmiecić mniej, jak żyć tak, żeby generować jak najmniej odpadów. Eee, I my tam nie straszymy, tylko staramy się właśnie <laughs> zainspirować i pokazać, że metodą małych kroczków, małych codziennych zmian można coś zmienić, można zmienić coś w swoim życiu, ale też zainspirować innych znajomych, rodzinę, sąsiadów. Eee, także jest tam mnóstwo pomysłów, e, jak mm, niezbyt skomplikowany sposób i nienatarczywy e, można właśnie przyczynić się dla, do e, dobrobytu naszej planety. A dzisiaj pokażę Państwu temat, który jest ściśle związany e, z tym ruchem, tak zwanym zero waste, czy tudzież less waste, czyli jakby generowanie mniejszej ilości odpadów, czyli ekoworeczki. Ekoworeczki e, służą między innymi temu, że możemy je zabrać ze sobą na zakupy i nie wracać z dziesięcioma foliówkami czy zrywkami z każdych zakupów, e, tylko właśnie korzystając z tych woreczków e, kupować bez opakowań, tak? Kupować do własnych opakowań, także produkty na wagę, owoce, warzywa, produkty sypkie, e, jakieś tam właśnie też owoce suszone, ryże, kasze, ale też na przykład pieczywo. I mamy różne rodzaje woreczków. Woreczek możemy zrobić tak naprawdę na przykład ze starej firanki. Jak sami nie mamy w domu, może gdzieś ktoś z rodziny ma, albo sąsiad ma jakieś stare firanki. E, tak jak ja na przykład tutaj mam właśnie woreczki z firanki. E, no i tutaj mam kupione e, orzechy, mam też makaron, który kupiłam na wagę. Ale możemy zrobić też woreczki na przykład e, z kawałka e, bawełny, e, albo na przykład z lnu. Wykorzystać na przykład jakiś stary lniany obrus. Bawełniane woreczki też sprawdzają się na przykład do, albo takie woreczki po prostu o mniejszym oczku, do właśnie takich bardzo, dro-, bardzo drobnych i bardzo sypkich rzeczy, które mogłyby przelecieć po prostu przez większe oczka w firance.
No ale też możemy jakieś kupić bardziej e, jakieś rzeczy, które też by nam się po prostu mogły sypać gdzieś do naszych toreb. E, a na przykład właśnie taki len możemy wykorzystać do zrobienia woreczka e, z lnu, w który możemy kupować na przykład pieczywo i później w tym samym woreczku możemy takie pieczywo przechowywać. To jest jakby też stara metoda, kiedyś się albo właśnie też wkładało w takie ściereczki lniane, ale my możemy sobie uszyć taki woreczek lniany i wykorzystywać go właśnie do pieczywa. Ja osobiście lubię woreczki takie spersonalizowane w kolorach, które lubię. No i właśnie takie woreczki możemy sobie spersonalizować poprzez wykorzystanie kolorowych lamówek i poprzez wykorzystanie różnych sznureczków możemy sprawić, że są właśnie takie, jakie chcemy mieć. No i tak, no, lamówki możemy zrobić sobie sami też z, z jakiegoś naszego kawałka materiału, a sznurki? Sznurki można wykonać dowolnie. Możemy wykorzystać jakiś sznurek konopny, możemy wykorzystać jakieś tam inne cienkie sznureczki, które mamy w domu, zazwyczaj plączą się właśnie jakieś tam końcówki, ale możemy mieć też tak zwaną włóczkę t-shirtową, czyli po prostu taki sznurek zrobiony ze starej bluzki. No właśnie, no ja dzisiaj Państwu pokażę, jak to od początku do końca zrobić. Filmik będzie podzielony na takie trzy sekcje. W pierwszej uszyjemy sobie właśnie woreczek z naszych snów, <laughs> czyli woreczek z jakąś lamówką, która nam się podoba. No i z jakimś tam naszym sznureczkiem. Może, możemy wykorzystać do tego zarówno firankę, czy też właśnie mm, kawałek bawełny albo lnu, bo to jakby zasada będzie mm, podobna. W drugiej sekcji pokażę, jak zrobić właśnie taki sznurek ze starej bluzki bawełnianej. Tak? Najlepiej jak to by była właśnie taka gładka bluzka bez szwów, no bo wtedy mamy jakby w całości taki e, sznureczek, no ale może być też taka ze szwem, ja mam ze szwem, więc po prostu gdzieś tam co jakiś czas się trafi taka końcówka. A w trzeciej sekcji pokażę Państwu, jak zrobić właśnie taką e, lamówkę, wykorzystując e, jakiś kawałek bawełny, który mamy w domu i zobaczycie Państwo, że z małego kawałka materiału będzie tej lamówki naprawdę dużo. Oczywiście taką lamówkę można też kupić w pasmanterii, nie ma problemu i takie sznurki też można em, kupić w pasmanterii, no ale też fajnie zrobić coś e, samemu własnoręcznie z tego, co mamy w domu i dać tym rzeczom drugie e, życie. Wtedy frajda jest naprawdę jeszcze bardziej powiększona i tym sposobem tak naprawdę do uszycia takich woreczków nie musimy nic kupować, tak? Bo jakiś materiał w domu mamy, czy to firankę, czy kawałek bawełny, e, jakiś sznurek pewnie też się znajdzie lub stara bluzka, żeby zrobić z niej włóczkę t-shirtową.
No ale także jakaś tam kawałek materiału na tą lamówkę też się znajdzie. Pewnie jakieś nici też są, jeśli ktoś ma maszynę do szycia, więc tak naprawdę nie kupując nic nowego, możemy mieć własne woreczki, możemy też dać je komuś w prezencie, komuś z rodziny, przyjaciołom, znajomym czy sąsiadom i zachęcić ludzi wokół nas również do ograniczenia śmiecenia. No i myślę, że takie zakupy z takimi jakimiś kolorowymi woreczkami to nie będzie tak zwany obciach, tylko jednak coś fajnego i może dzięki temu nie będziemy zapominać, żeby brać je na zakupy, bo niestety to jest częsty problem, żebyśmy e, chcieli zabierać je na zakupy, ale o tym zapominamy. Takie woreczki są leciutkie i małe, więc można spokojnie wpakować je na stałe do, do torebki czy do kurtki i po prostu po zakończonych zakupach, jak już się wypakujemy w domu, to z powrotem je zapakować, żebyśmy o nich pamiętali. Zapraszam.